Witamy Was, droga młodzieży.
Cześć wszystkim.
E, Słuchajcie, kochani, życzymy Wam powodzenia w międzynarodowym turnieju Wiedzy o Monte Cassino. Życzymy Wam, aby się ten turniej Wam powiódł, abyście wygrywali, e, zmierzali śladami bitwy. E, my jesteśmy e, skromnymi uczestnikami filmu, który również Wam polecamy. Leszek jest.
Dlatego zapraszamy Was serdecznie również do obejrzenia filmu e, pod tytułem Czerwone Maki, który jest to pierwsza polska produkcja opowiadająca o bitwie pod Monte Cassino. E, razem z Sebastianem występujemy w tym filmie. E, mam nadzieję, że będzie się Wam podobał i będzie to dobre urozmaicenie Waszej imprezy.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Sebastian Szałaj.
I Leszek Lichota, ciao, ciao.
Bye.